No, najważniejsze jest to, żeby w tym miejscu było docięte bocznie, bo tu ja ten cały kawał wycięłam szablonu, tylko ja to poluzowałam troszkę, chyba za mocno, żeby jej, tej klientki mi, tej modelki, bo ona mi też nie powie, ja nie wiem, jak jej się zapytać. A ja zauważyłam, że ich boli, a oni nie mówią, że boli, te Chińczyki to są... A, w każdym razie, więc ważne, żeby tutaj naciąć szablon tam, gdzie się już zaczyna wolny brzeg. To samo z drugiej strony. Tylko sobie przesuniemy troszkę, o. Tu nacinamy tam, gdzie się zaczyna wolny brzeg. Od góry szablon nie może być szerszy niż paznokieć naturalny, kochani. Więc tu musi być taka wąska rureczka, żeby w strefie stresu było wąsko, tak? Zrobimy jej może, ja myślę, że zrobimy taki lekko zwężający się kwadrat. Więc żeby zrobić lekko zwężający się kwadrat, to ja mogę sobie tutaj ścisnąć delikatnie. O, i już mam całość troszeczkę bardziej wąską, nie? I on mi troszeczkę tutaj będzie się zwężał. Bo zobaczcie, ona jest długa ta forma, więc jak ja będę gdzieś powiedzmy tutaj do dwójki przedłużać, widzicie? Do dwójki przedłużam, to to się dużo nie zmieniło. A tu jest zaciśnięty. Dobra, już wiem, co muszę tu poprawić. Aha, bo jak poruszałam, to się to troszkę przesunęło. No dobra, i tu już mamy teraz, proszę Państwa, gotowy pazur do szablon do przedłużania. Ja sobie tylko obetnę te doły, bo mi te modelki później się nie mieszczą, więc tu obcinam, żeby ona się mi zmieściła w lampie, bo one nie są przyzwyczajone Chinki do szablonów i mi po prostu rozplaszczają to, a nie chcę, żeby mi to rozplaszczyła.